No cześć. No cześć moi drodzy, witam Was gorąco na moim kanale w nowym filmie. Ja jestem Ola i przepraszam Was trochę za moje głupkowate uśmiechy i takie podchichiwanie się tutaj, ale czuję tremę, ponieważ ostatnio do Was mówiłam na początku maja, a mamy praktycznie koniec czerwca i może się to wydawać niewiele, ale po tych dwóch miesiącach niepublikowania żadnych treści tutaj na YouTubie jest mi trochę dziwnie do Was mówić, ale oczywiście jakoś to przeżyjemy i ja się tutaj zaraz rozkręcę. I przychodzę do Was z takim filmem Dzień z życia, ponieważ ostatnio w moim życiu dzieje się bardzo dużo i pomyślałam, że może taki format wprowadzi tutaj trochę więcej regularności na kanale, bo będzie mi łatwiej opowiadać o tym, co się u mnie dzieje. Niekoniecznie tylko o samych książkach. Rzeczywiście jest więcej takich rzeczy związanych z organizacją ślubu, lifestyle'owych, po prostu takich życiowych, więc chciałam się tym podzielić z Wami. Może tylko króciutko Wam powiem, co aktualnie czytam, żeby ten content książkowy też się tutaj mimo wszystko pojawiał. Czytam sobie aktualnie Antykwariat pod Salamandrą. To jest książka, którą czytam we współpracy z wydawnictwem Fabryka Słów i niestety bardzo źle mi się to czytało w papierze. Myślę, że około sto pięćdziesiąt stron męczyłam przez jakieś dwa tygodnie i już miałam tę książkę właśnie porzucić, kiedy zapytałam się Was na Instagramie, co robicie z książkami, których nie możecie zmęczyć, które są dla Was bardzo nudne. No i między innymi padła propozycja tego, żeby znaleźć sobie tę książkę w audiobooku. I ja nie wiem, dlaczego ja o tym wcześniej nie pomyślałam, bo przecież ja kocham audiobooki i uwielbiam ich słuchać, więc oczywiście skorzystałam z tej rady i jest audiobook na Legimi, jakby ktoś był zainteresowany. I powiem Wam, że byłam na sto czterdziestej, sto pięćdziesiątej stronie, a teraz już przeskoczyłam, nie wiem, w dwa dni do trzysta pięćdziesiątej szóstej, więc naprawdę ogromny progres właśnie w stosunku do tego, co było, kiedy czytałam tę książkę w papierze. Może więcej opowiem Wam o niej później, natomiast mam nadzieję, że uda mi się ją skończyć w najbliższym czasie. W ogóle tych książek ostatnio jest całkiem sporo, takich z różnych gatunków, bo zaczęłam sobie też słuchać Cinder właśnie na Legimi, bo jest dostępna nowa wersja od wydawnictwa S Q N prawdopodobnie. Planetę Małp, gdzieś tam y, Szklany Tron właśnie w wersji angielskiej też na mnie czeka. Jeszcze jakaś inna książka, którą też dostałam we współpracy właśnie z wydawnictwem Sonia Draga. Trochę tego jest, mam nadzieję, że uda mi się chociaż trochę poczytać, bo nie ukrywam, perypetie ślubne jednak zabierają ostatnio większość mojego czasu i też planujemy znowu wyjazd do Gliwic właśnie w celach takich organizacyjnych. Ale dzisiaj jest czwartek, więc myślę, że nie będę dzisiaj jeszcze nigdzie nie jechała. No i w takim razie zapraszam Was do oglądania dalej.
Teraz nadchodzi krótki segment reality check, ponieważ prawda wygląda tak, że najczęściej rano robię pranie i tak było też tego dnia. Na szczęście udało mi się je wywiesić na balkonie, bo pogoda dopisuje. Moje kwiatki chyba się nie cieszą z takiego słońca, bo trochę je podsuszyło niedawno i po praniu, jak je rozwiesiłam, siadłam do pracy, ale po czasie oczywiście zgłodniałam, więc zdecydowałam się tym razem na jajecznicę z kanapkami. Przy okazji śniadania na balkonie pochwalę się Wam moją miętą, która rośnie jak dzika. Nie ma nic lepszego niż własna mięta do wody z cytryną. I przyszła do mnie też Tosia. Sempiku? Po co tu przyszłaś, Sempiku?
Ty już miałaś śniadanko.
Przychodzę Wam trochę ponarzekać na tematy ślubne, bo nie spodziewałam się, że będę miała tak ogromny problem ze znalezieniem tych jednych butów, bo wydaje mi się, że problem leży we mnie. Chyba mam zbyt wysokie oczekiwania w stosunku do tego, jak ta para butów ma wyglądać, bo chciałabym, żeby obcas nie był zbyt wysoki, chciałabym, żeby palce były zakryte i żeby pięta była zakryta, a równocześnie chciałabym też, żeby te buty w miarę się trzymały mojej kostki, no bo jednak muszę całą noc przetańczyć i jednak z gośćmi się bawić, więc nie chciałabym sobie przy okazji skręcić nogi, a to jest bardzo możliwe w moim przypadku, bo ja raczej jestem e, taka, wiecie, potrafię się łatwo wywalać i wywracać, potykać i tak dalej. No i zamówiłam już którąś parę chyba z brilu, więc tutaj mam buty, których nie będę brała prawdopodobnie, znaczy na razie je zostawiłam, ale możliwe, że je będę zwracać. Wyglądają one tak i na pierwszy rzut oka wyglądają całkiem spoko i wszystkie moje tutaj parametry spełniają. Natomiast jak ubrałam te buty, to już jest moja druga para tych butów, bo wcześniej jak zamówiłam zgodnie z moją wkładką stopy z długością, no to były za duże. Te jak zamówiłam, to znowu tutaj z przodu jak włożę stopę, to wystają mi palce, co wygląda okropnie i też nie jest zbyt stabilna moja noga w tym bucie. Wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę jest on za duży, ale w brilu nie ma połówek. Kolor by się zgadzał, obcas by się zgadzał, bo muszę Wam powiedzieć, że ja nie chcę iść na kompromis, jeśli chodzi o obcas. Chciałabym taki słupek, bo wydaje mi się, że on będzie dość stabilny. Poza tym mierzyłam kilka różnych butów i właśnie taka wersja była dla mnie najwygodniejsza. No, zamówiłam teraz buty z ryłko. Gdzieś tu Wam mogę wrzucić, bo jakie buty do mnie idą, bo one mają dopiero jutro przyjść, ale znowu one są śnieżno-białe, a ja nie jestem pewna, czy to będzie pasowało do sukienki. Naprawdę nie sądziłam, że będzie tyle problemu z butami. Na razie jeśli chodzi o inne dodatki, udało mi się zamówić piękne grzybyki, które Wam pokażę. I z grzybykami to też jest w ogóle śmieszna sytuacja, w ogóle z tymi ozdobami wszystkimi. Tego jest tak dużo, że naprawdę idzie się pogubić w tym wyborze i można przebierać godzinami w różnych cenach, w różnych wykończeniach i tak dalej. Ja też nie do końca wiem, jak moje włosy będą wyglądały w tym dniu, więc nie wiedziałam, na jaką ozdobę się zdecydować. Czy raczej taką jedną dłuższą, która będzie gdzieś tam z tyłu widoczna, czy jakieś dwie mniejsze. I uwaga, udało mi się znaleźć coś idealnego, bo znalazłam takie grzybyki, które, no ostrość halo, które można ubrać tak razem i wtedy one będą stanowiły taką jedną długą ozdobę, a można je ubrać osobno. Czy one nie są cute, czy one nie są piękne, więc wydaje mi się, że one będą idealne do tego właśnie, żeby jakąś fryzurę z nich wykombinować. Przynajmniej grzybyki mi się udało znaleźć, bo z butami to powiem Wam, naprawdę jest koszmar. Sukienkę znalazłam w jeden dzień tak naprawdę, bo byłam w dwóch sklepach, w których mierzyłam sukienki i w tym drugim już wybrałam sukienkę i to było takie: tak, to jest ta sukienka, więc nie miałam jakiegoś wielkiego problemu, natomiast z całą resztą cały czas coś pod górkę, więc zobaczymy, jak te buty z ryłko. Jak nie ryłko, to będę musiała kombinować dalej, ale powiem wam szczerze, że nie uśmiecha mi się szukanie tego dłużej. Więc tyle jeśli chodzi o segment ślubny aktualny. Na razie inne sprawy w miarę Idą gładko, ale też coraz więcej się ich pojawia i coraz więcej szczegółów trzeba też właśnie ustalać. No więc trochę głowa mi od tego pęka, dlatego też moja tutaj obecność na kanale była mniejsza i prawdopodobnie będzie mniejsza w najbliższym czasie, bo to wszystko trzeba jakoś ogarnąć. Myślę, że to tyle z mojego update'u. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i zapraszam Was do oglądania dalej.
W trakcie dnia naszła mnie też straszna ochota na kawę mrożoną, taką homemade, ale niestety jestem beznadziejnym baristą i moja kawa przypomina raczej mleko z odrobiną kawy. Ostatecznie ta kawa nie była aż taka zła, ale zdecydowanie wolę chodzić na takie kawki na miasto niż robić je samemu.
A propos jeszcze takich głupot, to chciałam się Wam pochwalić, że pierwszy raz w życiu zrobiłam sobie takiego typowego Frencha. Może niekoniecznie takiego mega typowego, bo zrobiłam sobie kolorowego i jestem tak zachwycona tym, jak te paznokcie wyglądają, że nie mogę Wam opisać mojego zachwytu. Brakuje mi słów na to, jak to ślicznie i delikatnie wygląda. I chyba zostanę fanką, nie wiem, wyznawcą Frencha i będę chodziła po prostu na French, zwłaszcza taki kolorowy, bo jest przepiękny, a ja lubię mieć zrobione paznokcie i po prostu jak mam je ładnie zrobione, to jakoś tak plus dziesięć do samooceny i do pewności siebie mam. Udało mi się to skończyć całe, ale muszę Wam powiedzieć, że już nie domagałam na końcu i musiałam sobie te ostatnie strony odpalić w audiobooku, bo przysypiałam, a ja jak zasnę po południu, to potem mam praktycznie wieczór z głowy, bo budzę się, boli mnie głowa, w ogóle nie wiem, który rok jest i tak dalej, więc dokończyłam sobie w audiobooku, ale całkiem sporą część udało mi się też przeczytać właśnie w papierze. I chciałam Wam przeczytać tutaj, pamiętam jeden komentarz, który widziałam na Goodreadsie, który uważam, że idealnie podsumowuje tę książkę. Patrycja napisała komentarz na Goodreadsie. Szalona jazda bez trzymanki przez magiczną zieloną górę, trochę niczym gra R P G, zaczarowane portale, eliksiry, pozyskiwanie mocy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ja się całkowicie z tym zgadzam, że ta książka brzmi jak scenariusz właśnie takiej gry R P G, gdzie mamy bohatera, który zdobywa jakieś skille, rozwija się, jakieś nowe umiejętności mu się odblokowują, jakieś nowe taski, nowe questy. Ja strasznie źle się czułam z fabułą tej książki, bo tak skakaliśmy. Raz to było ważne, raz to było ważne, raz bohater się dowiadywał jakiejś jednej rzeczy. Strasznie chaotyczna była ta książka i na koniec już się wahałam, czy nie ocenić ją jednak na dwie gwiazdki. Ostatecznie dałam jej trzy, ponieważ no nie była aż taka zła, ale te po prostu wyskakiwanie z kapelusza pewnych faktów już mnie męczyło. W pewnym momencie już było naprawdę absurdalne, więc niestety chciałam jej dać dwie gwiazdki, ale ostatecznie, tak jak mówię, dałam trzy. Mamy tutaj mężczyznę, który w jakiś sposób jest powiązany troszkę z magią, troszkę nie do końca, rozwija swoje umiejętności magiczne i różne inne rzeczy się pojawiają. Tych rzeczy było tak mnóstwo, że aż ciężko tutaj to opisać. Nie będę kontynuowała czytania tej serii, bo się naprawdę wymęczyłam przy słuchaniu tego i już miałam robić D N F-a gdzieś tam w połowie, ale stwierdziłam, że już szkoda mi czasu, który poświęciłam już na lekturę tej książki, więc cieszę się, że ją skończyłam.
Nie była ona aż tak zła, ale no nie trafi ona zdecydowanie do moich ulubieńców. Oczekiwałam, że będzie to coś innego. Wzięłam ją do współpracy dlatego, że w mailu, który dostałam od Fabryki Słów, była chyba informacja, że to jest taki dorosły Harry Potter, to znaczy co Harry Potter by robił po Hogwarcie, właśnie gdzieś tam jakieś pojedynki odbywał, swoje skille wzmacniał i tak dalej. Więc trochę mnie to urzekło, ale niestety nie odnalazłam tutaj tego klimatu. Szczerze mówiąc, nie wiem, komu mogłabym tę książkę polecić, biorąc pod uwagę to, że ona była rzeczywiście bardzo chaotyczna. Muszę się teraz wyzbierać z tego takiego zaspania, w które mnie wprowadziło czytanie na leżąco, bo ja nie mogę czytać na leżąco. Czytanie na leżąco to jest po prostu droga do drzemki prosta u mnie. I to w sumie nie jest nawet ważne, jaką książkę zaczynam, bo mogę nawet czytać najbardziej ciekawą, wkręcającą książkę, a i tak mogę zasnąć. Więc myślę, że spróbuję swoich sił teraz na spacerze, chociaż nie ukrywam, że ponad trzydzieści stopni na zewnątrz troszeczkę mnie zniechęca, żeby się gdzieś tam na dwór wybierać, ale może jednak się zmuszę i jakieś kroki dzisiaj zrobię. Przynajmniej spróbuję. Zobaczymy. Ze spaceru chyba na razie nici, bo kropi i burza jest. Zaraz pewnie będzie mocniej padać. A ja się delektuję tym, że wreszcie powietrze się rusza i oglądam tęczę, którą aparat pewnie nie pokaże, bo nie da rady, bo jest bardzo delikatna, ale ja ją widzę.
I tym kolorowym i ciekawym akcentem żegnam się z Wami w tym filmie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej i obejrzycie filmy, które tutaj pojawią Wam się na ekranie jako kolejne. Na razie!